Witajcie, drodzy YouTubeowicze. Chciałem zdać relację <clears throat> z budowy. Słuchajcie, to były ciężkie dni pracy. Ciężkie dni pracy przy użyciu ekologicznej najnowszego modelu ekowkrętarki, żeby tak być zgodnie z eko, nie powiększać ocieplenia klimatu. Oczywiście praca by może postępowała szybciej, ale ciągle martwimy się o zdrowie Maksia, który oczywiście jest na placu budowy i dopinguje pana i czeka na własną budę. I słuchajcie, wszystko robimy z ekologicznych materiałów. Spójrzcie, wnętrze jest prawie gotowe. Będziemy to ocieplać ekologiczną, ekotrzciną zebraną własnoręcznie z ekoplantacji. Także polecamy taki ekologiczny styl budowania. Gdyby kto tam miał jakiś wolny sprzęt AGD, wyposażenia, to już może myśleć, że w razie czego, gdyby coś spłynęło, to zostanie zaproszony na uroczyste otwarcie. Super altaneczki, w domku super mix. I to by było na razie na tyle, bo troska, jazda po klinikach z Maksiem psychicznie mnie trochę dołuje. Nawet w ogóle zarzuciłem alkohol. Masakra, ale to bardzo dobrze. Jak to choroba przyjaciela pozytywnie wpływa na rozwój zdrowia i sytuacji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepełko. Heja!